Okej, zaczynamy. Nie wiem totalnie. Ten S C P to jest ten ryczący, jak mam dobrze rozumieć, bo... Tak, to ten ryczący. Co? Jak on atakuje? Takie... Ja nie wiem, trochę... To jest takie w ogóle ręce Palpatina, jak tak zobaczycie. Oglądaliście Gwiezdne Wojny? Jak nie, to, to Imperator, jak ktoś nie wie. Jak nie kojarzycie Imperatora, to się nie uśmiejecie. Pewnie i tak się nikt nie uśmiał. Ale e, dlatego gramy teraz w S C P, by trochę się... E, dobra, to nie jest straszna gra, dlatego po prostu e, będziemy się dobrze bawić. E, taka, taka jest moja polityka co do tej gry, e, mianowicie dobra zabawa, ale tak średnio, to jest karty, więc nie. Tak średnio wiem co, jak on atakuje swoją drogą. Bo to, to... Chyba nie. Ojej. Dobra, żeby zejść na dół, to ja muszę... Kurczę. No bez Jakuba jest trochę... Straszno. Czy straszno, no ja się boję? <laughs> No proszę was. Nie przez takie gry się bałem. Propos gier horrorów, jakieś, kiedyś ba-, jakich się kiedyś bałem, no to się bałem e, tego. E, modów na Minecrafcie z Herobrine'em, Entity trzysta trzy i Nullem. Tak, to była taka trójca, której ja tak się bałem. Naprawdę. E, tak błądzę w to kółko i zastanawiam się, czy wszystko dobrze. <laughs> Tutaj. O, Bluehead, jak dobrze. Albo ślepy zaułek, albo... Nie, no ja tutaj zaczynałem. Właśnie zrobiliśmy maraton, brawo. Szczerze, tego płacze tylko pobudzają. Y, trochę. Dobra, to jest chyba... Ty... Ja nigdy jak gram tą straszną postacią, to się nigdy nie boję. Ale teraz jest trochę <laughs> inaczej. Znaczy ja się nie boję, ja się tylko trochę stresuję. Powiecie, tak adrenalina. Ja lubię adrenalinę, ja się nie lubię bać, ale lubię adrenalinę. Eee, to co innego. Tutaj akurat e, możemy się różnić, ale chyba e, przynajmniej ja to odróżniam jako co innego. Nie zgadniecie, kto tutaj był. Yaqub albo inny Limonek, albo inny gracz tej gry. Ta, bo ja tutaj nie byłem, no to oczywiście, że jakiś inny gracz tej gry. Czemu Yaqub albo Limon? Bo oni się wydają lepsi ode mnie, co powoduje, że mogli tutaj być przede mną. Nie wiem, jakiś wyjątkowo egoistyczny jestem w tym odcinku, musimy to zatrzymać, bo ja nie chcę być taki, że uważam się lepszy za kogoś innego. Bo tak nie jest. Nikt nie jest lepszy. Pamiętajcie dobrze, pamiętajcie to, moi drodzy. E, nie wywyższajcie się ponad innych. Zawsze bądźcie skłonni do pomocy. E, w ogóle coś jest w ekwipunku tutaj? Chyba nie. Więc chodźmy. Ten S C P ryczy bardziej niż ja, kiedy, kiedy poszedłem po raz pierwszy do przedszkola.
To C. Mam nadzieję, że to słychać, jak on ryczy. Co? Nie ma teraz Petera. I wiecie, co to znaczy? Że roleplay nie może... Znaczy, nie może. E, nie musi być taki zacny, jaki był wcześniej. Ej. Kurczę. Ale chodzi o to, że Peter jednak, no przyznajcie, że Ebenezer i Sergiej, Sergiej Sergiejow był, no, naprawdę mocnym duetem. Oczywiście nie mówię, że ten odcinek nie będzie wspaniały. Jednak to przecież S C P, e, coś tam Laboratory. Aaaa! Co to robi? Ej, ja nie chciałem, sorry. A, a... O, to limon! <laughs> Dobrze ci tak. Co my tu mamy? Kurczę.
Nie jesteś śmieszny, gramy grę.
A i znowu zacznie ryczeć. Te, dobre to było. E, to nic nie ma, ale otwórzmy drzwi dla niepoznaki, że ktoś tutaj był. Bo był, jak widzicie, weszliśmy. Czyli nie uprzedzajmy faktów. Tak było. Nazywajmy rzeczy po imieniu. Bo wiecie, jest taki drobny problem, ponieważ myślę, że oczywiście nic nie sugeruję, choć po części tak jest, że tutaj utknęliśmy i nie ma jak się wydostać. Naprawdę trochę obawiam się, że e, myślę, jeszcze tędy możemy niby wyjść. Co my tu mamy? Proszę, nie. <laughs> Tu kogoś zabiłem? On tak gdzieś odleciał tam. <laughs> Jejku, jaki ragdoll. Podlaski samuraj. <laughs> Nie mogę tego wziąć, kurczę, nie. Szkoda. Miałem takie przez chwilę, że coś się tam chyba zaświeciło. No kurczę, wiecie... O! Kogo my tu mamy?
G G Yaqub.
Sojusz, sojusz, możemy coś ugrać?
Nie, no tak, jasne, jasne, sojusz!
Sojusz. Nie bij, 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 jak grzeczny, jak grzeczny, cześć.
Przecież miał być!
Oj, Glut. Akurat ty.
Ja tego S C P K lubię. Mój ulubiony.
A jednak.
Haha, Glut się sprzedał, co nie? <laughs> Sojusz, po co ja tu wchodzę, jak i tak nic nie zabiorę? Sojusz z innymi graczami, tak! Glut się sprzedał! <laughs> Hehe. No tak, tak, trochę tak było. No dobra. Ale jednak trzymam się własnych wartości. Znaczy na początku chciałem zabić Jakuba, ale jednak później mi przypomniał, co było ważne. I się opanowałem. Dotrzymałem obietnicy. Dotrzymałem obietnicy. Skoro mam sojusz z Jakubem, to jak ja to wygram? Dobre pytanie. Też został oprócz Jakuba. Limon padł, tak samo jak Podlaski Samuraj. Został Jakub, wiemy o tym, ale go nie możemy e, zabijać. Powiedziałbym, że nie możemy go jak na razie zabijać, ale... Jednak ja chciałbym go w ogóle nie zabijać, ponieważ sojusz to sojusz. Zobaczymy, co będzie w następnej rundzie, ale mam nadzieję, że ta przyjaźń, ta koalicja yy, glutowa-jakubowa będzie kontynuowana w następnych rozgrywkach. Ja sam nie znam tej mapy na pamięć, co powoduje, że...
Mobile Task Force Unit Epsilon eleven, designated Foxtrot twelve, has entered the facility.
Zamówienia formacja e, operacyjna Epi, Epsilon.
All remaining personnel are advised to proceed with standard evacuation protocols until an M T F squad reaches your destination.
Tak, to, no ta, czyli musimy uciekać. Znaczy, kurczę, szczerze, ja tego nie wygram, bo Jakub, e, przecież jeszcze później, e, no wciąż nie można, no.
Awaiting recontainment of one S C P subject.
Wiecie, co jest najlepsze? Ja tak błądzę. Błądzę już kilkanaście minut, dobra, nie kilka, kilka minut e, po tym zacnym korytarzu, po tej pięknej architekturze. I po raz kolejny przechadzam się po tym samym miejscu. Dobrze wiecie, że tego nie chcę i dobrze wiecie, że ja chcę się rozwijać. Ale jednak nie mamy żadnego tropu, co powoduje, że żadna poszlaka nie jest nam wiadoma. E, tego się też nie da zebrać. E, może zobaczmy, co jest tutaj. No tak, oczywiście. Tutaj nie ma nic. Ale i tak zejdziemy. <laughs> Smutne, smutne naprawdę. Smut, smutna metafora dzisiejszego e, świata. Po co to robisz? To jest złe, no wiem. No i później chłop to robi. Że ja nie powiedziałem, że to jest złe, powiedziałem, że to jest... Eee, te. Smutne. Choć smutne. To jak ktoś robi coś złego, to to może być dla drugiej osoby smutne. A przecież ja się nie sprzedałem, dopiero teraz to do mnie doszło. Przecież jeśli dobrze pamiętam, to S C P mogą e, łączyć siły z klasą D. Klasa D.
No tak. Przecież można łączyć siły, zapomniałem.
Light containment zone is locked down and ready for decontamination.
Tego też nie mogę podnieść. Po raz kolejny próbuję podnieść to samo, ale i tak się nie da.
The removal of organic substances has now begun.
Kolejna świetna metafora. Wiecie, że jak tutaj zjedziemy, to wylądujemy najprawdopodobniej tam, gdzie przed chwilą byliśmy, dlatego idziemy dalej? Ja nie wiem tak szczerze, co ja mam robić w tej grze. Czy... A, jeszcze sześć osób zostało, bo remaining targets, pozostałe cele. Sześć osób, ale no targets to cele, czyli co, sześć osób oprócz... Okej. Wreszcie coś nowego.
Witam, witam. Podmioty S C P są proszone o udanie się do entrance zone'a.
Fajnie. <laughs> Gdybym wiedział, gdzie to jest.
Podmioty M T F są proszone o poddanie się. Jesteście otoczeni z każdej strony. Naukowcy macie przerąbane. A klasa D, jeśli jeszcze jakaś istnieje, to...
Chyba nie. Chyba nie istnieje. Chyba nie. Uwielbiam tego S C P K, tyle wam powiem. Yaqub ma skina chyba S C P zero czterdzieści dziewięć w Minecraft, to ja spodziewajcie się, bo ja mam dużo, dużo opóźnienia w skinach, więc może tak za jakieś pół roku zrobię sobie skina e, tego e, płaczącego e, białego, no jakieś mm, Rage Kida. Mm, e, płaczącego białego Rage Kida. Tak, to jest, to jest, tak go będziemy potocznie nazywać. Eee, L F H, jejku, wreszcie znowu coś nowego. Jeszcze chyba nikt nie korzystał z tych wind. Proszę, czemu ja nie mogę tego? O co chodzi? Jak? Nie mogę korzystać z wind. Nie mogę korzystać z wind. O, ja nie mogę. Teraz to bym i ja się rozpłakał. Gdybym potrafił, <laughs> oczywiście. Bo ja. Jak wiecie... Dobra, nie kłamię na tym kanale, ale gdybym kłamał, to bym powiedział, że jestem gigaczadem, twardzielem. Każdy chce się ze mną sojuszować. No z tym ostatnim to... W grach... Jezu, Glut, miałeś przestać być egoistyczny! Miałeś przestać być egoistyczny, co ty robisz? Czemu tak się chwalisz? Kto by cię tutaj nie chciał sojuszu z tobą? Silo z głowicy bojowej, alfa.
Cześć, Glut. Ej, to ja. Pamiętasz mnie, uciekłem. Chodź, chodź, mam dla ciebie deala, chodź, zobacz.
Wiecie, dlaczego się nie odzywam? Bo to się mnie zastanawiam.
Tylko, tylko mnie naukowcy zabij. Chodź, idziemy do Entrance Zone'a, ja ciebie wyjścia, ubijesz sobie wszystkich M T F, czyli kogo tam będziesz chciał. I, i wysadzimy placówkę.
To jest naprawdę... To jest naprawdę...
Na szczęście, żeby nie było, to w regulaminie, czy nie jest to napisane, ale ogólnie C I A, czyli ja, mogę się teamować z tobą na spokojnie.
Yy... Czyli mówiłem wam, to że wcześniej był klasą D, ale...
Bo jesteś S C P-kiem, jesteś dla mnie w ogóle... Są tu.
O! A, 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 nie kur...
Wal w nich, wal w nich, no i teraz do nich, biegnij do nich, do nich.
Dajesz, dajesz! Dajesz, Imperator, Palpatine, dajesz Palpatine! Kurczę, ale Darth Vader, kojarzę tą scenę Złota dwa, co on... Tylko teraz bym musiał przejść przez te drzwi, a...
Czekaj, drzwi otwieram, drzwi otwieram. Leć do nich! Dobrze, Glut!
Nie, wracaj!
Dobrze!
Wracaj!
Dobrze, widać, to się otwiera. Dobrze, dobrze, dawaj! No i ładnie z tym ochroniarzem. Teraz na górę i wysadzamy placówkę. Pokrzam.
Ej, co, kto tam leży? Bo tego wcześniej chyba tutaj nie było. Co? Ale... Nie, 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 nie! Odpalił swoją furię!
Ej, dobra, ja bym spadał, bo coś mi gra nie chce działać w momencie, cały czas mi wywala.
Spoko. Spoko.
Więc ja spróbuję to ogarnąć.
Ale...
Siema.
Sio.
Ale, ale, <laughs> nie.
To Podlaski samuraj!
Został tam ktoś jeszcze? Ej, bo ciemno jest. Nie widzę. Zosta- jest tu ktoś jeszcze?
A co będzie jak teraz zabiję Jakuba?
Ej. Patrz, penetruję teren.
Czy ja wygram wtedy?
Ktoś musiał wyjść.
Ja na niego spojrzałem.
Ktoś musiał wyjść.
Czy, je, czy ostatnim celem jest Jakub?
Kimkolwiek.
A jeśli jest taka możliwość?
Szans.
Kurczę, bo jest taka możliwość, ale... Ej. Okej.
Zostaw mnie!
No wszystko z wszystkimi miało być!
Więc. G G. Jak tak bardzo chcesz edytuję
G G, G G.
Te, ten,
regulamin.
Bardzo dobra gra.
ten cały
Ja pierdolę, ale to
No.
biały Rage, Rage Kid jest tak
pusta giera była. No po.
Fajnie było, na tyle osób.
dobrym S C P-kiem, kocham go!